Witam serdecznie wszystkie dzieci z grupy folklorystyczno-rytmicznej, dzieci z grupy muzycznej, rodziców dzieci i wszystkich, którzy cenią sobie folklor i lubią tradycje i zwyczaje, które są związane z naszym życiem codziennym. Jesteśmy akurat w okresie świętej Katarzyny i świętego Jędrzeja. Pozwolę sobie przytoczyć kilka przysłów, które są mądrością narodu. Święta Katarzyna adwent zaczyna. Święty Jędrzej jeszcze mędrzej. Święta Katarzyna klucze pogubiła. Święty Jędrzej znalazł zaraz, pozamykał wszystkie skrzypki naraz. Proszę Państwa, uważam, że powinniśmy jeszcze troszkę zaobserwować naszą pogodę, jaka nas będzie otaczała w dniu Świętego Andrzeja, bo opowiadano, że w Wigilię Świętego Andrzeja, jeśli jest błoto i słota, to w grudniu będziemy chodzić suchą nogą. To znaczy, że będzie mróz. No i na Świętego Andrzeja jest dla wszystkich dziewcząt ogromna nadzieja, bo jak wspomnimy, wrócimy się do dawnych lat, dziewczęta kiedyś po prostu zabawiały się różnymi wróżbami andrzejkowymi, gdyż nie było wtedy telewizorów, nie było radia, komputerów i innych cudów teraźniejszości. A my w tym czasie będziemy się po prostu bawić. Będą to zabawy. Młodzież będzie mogła się zebrać przy kawie, herbacie, przy dobrym cieście i zabawić się w przeróżne zabawy związane z czasem andrzejkowym. Gdyż dziewczęta kiedyś wierzyły, że lejąc wosk na wodę gorący przez ucho od klucza bądź też przez gałązki wiśniowe, to to, co im się tam ulało w tej wodzie i odczytały z cienia na ścianie, wymyślały przeróżne znaczenia, skąd może do nich przyjechać mąż. Może to być z gór, góral, może to być z morza, w zależności od tego, co ulało się w tej wodzie.
I teraz za chwilę pokażę, jak to wyglądało. A jeszcze wcześniej powiem, że dziewczęta szły do studni po wodę. No, nie było kranów, prawda? I często, gęsto, zaglądając do tej studni, chciały zobaczyć albo cień swojego chłopaka, albo coś. I wyobraźcie sobie, że chłopcy robili takie psikusy, że wrzucali główkę kapusty do wody, no i dziewczęta potrafiły przynieść właśnie wiadro wody z główką kapusty. Śmiech to był wielki, a najpierw był strach, bo przecież nie wiedziały, co one tam wyłowiły z tej wody. Dopiero zobaczyły w chałupie. Rodzice się też śmiali, no bo to przecież wiadomo, kapusta to głowa pusta. To ja tu doleję teraz do miednicy wody. Będziemy mieć więcej i postaram się nalać gorącym woskiem. Bardzo wielką ciekawostką jest, wróżenie było właśnie z gałązek wiśni, ale musimy pamiętać, że gałązki wiśni zerwane w Wigilię Świętego Andrzeja, wstawione do wody lub też w mokry piasek, powinny zakwitnąć na Boże Narodzenie, co będzie świadectwem dobrego przyszłego roku, bądź że dziewczyna, która wstawiła takie kwiaty, w przyszłym roku wyjdzie za mąż. A jeszcze dziewczęta, idąc później po tych zabawach z chałupy przez wieś, nadsłuchiwały pod oknami. Nadsłuchiwały różnych słów. Czy mogły to być słowa ruchome albo słowa stałe. Słowo ruchome, jak na przykład posłyszały pojedzie, idzie, leci, to znaczy, że w przyszłym roku wyleci z chałupy gdzieś w świat. A jak było siedzi, stoi, leży, no to wiadomo, że jeszcze w chałupie pozostanie przez cały rok. A starsze kobiety też schodziły się do tych chałup, bo wiedziały, że na koniec tych zabaw andrzejkowych zazwyczaj chłopaki sprowadzają muzykanta i odbywa się zabawa. I również śpiewały przy tej okazji różne piosenki. Na przykład moja mama trzy cór miała, moja mama trzy cór miała i tak wszystkie wianowała, i tak wszystkie wianowała. Jedny dała krowy woły, jedny dała krowy woły, drugi dała grunt gotowy, drugi dała grunt gotowy. Trzeci dała roboteckę, trzeci dała roboteckę na parstecek i giełeckę na parstecek i giełeckę.
Zeby mama nie broniła, zeby mama nie broniła, miała jobym kawalira, miała jobym kawalira. Ale moja mama broni, ale moja mama broni, co z owocy, to goguni, co z owocy, to goguni. No i tak se śpiewały, śpiewały radośnie. Wtedy, kiedy dziewczyny wychodziły na podwórko, to one również w chałupie się zabawiały, śpiewając. Ulany wosk dziewczęta lały przez ucho od klucza, ale przy tym to jeszcze śpiewały. Andrzeju, Andrzeju, dziewcząt dobrodzieju, dziewcząt dobrodzieju, wolę swoją okaż, najmilszego pokaż, wolę swoją okaż, najmilszego pokaż. A lały również wosk przez gałązki wiśniowe. Brały dwie gałązki wiśniowe, składały je na krzyż i znów śpiewały. Andrzeju, Andrzeju, wolę swoją okaż, z ulanego wosku najmilszego pokaż, z ulanego wosku najmilszego pokaż. I taki wosk sobie stał dłuższy czas w miednicy, aż zastygł i z tego uformowały się jakieś figurki. Następną taką fajną zabawą związaną ze świętym Andrzejem to była zabawa w odgadywanie, co znajduje się pod trzema talerzykami. Trzy talerzyki były na stole. Pod jednym talerzykiem były kwiatuszki, pod drugim talerzykiem był różaniec, a pod trzecim była obrączka bądź pierścionek. Dziewczęta w chałupie musiały się odwrócić, a osoba, ta, która pokazywała te wróżby i zabawy, przemieniała talerzyki, dziewczęta się odwracały i podnosiły talerzyk. W zależności od tego, co było pod talerzykiem, to dziewczęta dowiadywały się, co ich czeka w przyszłości. Jeśli była obrączka lub pierścionek, to znaczy, że dziewczyna wyjdzie wkrótce za mąż.
Jeśli były kwiatuszki, to jeszcze będzie panienką. A jeśli był różaniec, no to w przyszłości będzie zakonnicą. Bardzo ciekawą zabawą jeszcze było zakładanie na nitkę lnianą albo na włos wyciągnięty z głowy obrączki i tą obrączkę trzymało się nad szklanką zimnej wody. Trzymało się w lewej ręce nieruchomo i ile razy obrączka uderzy o brzeg szklanki, za tyle lat dziewczyna wyjdzie za mąż. Była to po prostu zabawa, bo bywało też tak, że potrafiła obrączka stanąć w miejscu i cały czas się kręcić. To znaczy, że dziewczyna nie wyjdzie za mąż, będzie starą panną, będzie ciągle w tym domu, tak jak w tej chwili. Obrączka się nie rusza. Następną zabawą to była zabawa, gdzie dziewczęta lepiły gałki. Gałki były lepione z chleba, moczyły ten chleb w wodzie. Moczyły w wodzie, a które były jeszcze bardziej przezorne, to potrafiły raniusieńko przed wschodem słońca pobiec do źródełka pobliskiego, przynieść wody w ustach i wyparsknąć na mąkę albo też na chlebek i uklejały gałeczki. Ale do tych gałek wkładały do środka na przykład kawałek kiełbaski. A to po to, że jak ukleiły, każda dziewczyna ukleiła swoją gałeczkę, a później wszystkie wybiegały z chałupy, szły na podwórko i układały gałki blisko budy psa. I uciekały z powrotem do chałupy i przyglądały się przez okno albo z sieni, co też ten pies będzie robił. I którą gałkę pierwszą pies złapał, To ta dziewczyna pierwsza wyszła za mąż. Były to takie ładne gałeczki. Jedne robiły pszenne, drugie robiły żytnie i te gałeczki właśnie układały niedaleko budy psa, burka na przykład. W zależności jak i... No wiadomo, że jak była któraś gałeczka i dużo w niej było jakiegoś dobrego, smacznego tłuszczu, to na pewno pies złapał pierwszą tą gałeczkę. A jeśli była gałka pusta bez niczego, no to na pewno zjadł ją na końcu. To była jedna z zabaw, gdzie używano zwierzęta. A następną zabawą, gdzie potrzebne były zwierzęta, to było dziewczęta siadały w kółko i usypywały sobie kupeczki ze zboża przed sobą, a chłopaki wpuszczały koguta. Do której kupeczki z ziarnem najpierw podbiegł kogut, to ta dziewczyna pierwsza wychodziła za mąż. Tak w to dziewczęta wierzyły. Było to zarazem zabawą, bo wiadomo, że kogut też był przestraszony, bo to wpada do chałupy, często roztrzepywał wszystkie ziarna. Następne użycie zwierząt do tych zabaw andrzejkowych to był indor. Indorowi zawiązywano oczy, wpuszczano go do chałupy. No i ten indor latał po chałupie, ganiał te dziewczyny i łapał za spódnicę. Którą złapał pierwszą za spódnicę, to ta pierwsza miała wyjść za mąż. Zabaw było jeszcze bardzo wiele. Najfajniejszą zabawą, taką radosną, to była zabawa ustawiania bucików. Dziewczęta zdejmowały z lewej nogi bucik i ustawiały go przez całą chałupę, przez calusieńką chałupę i tak ustawiały, żeby nosek dostawał do pięty. Ustawiały bucik za bucikiem do drzwi. I który bucik pierwszy stanął na progu, to ta dziewczyna pierwsza wychodziła za mąż. Ale przy tym dziewczęta bardzo ładnie śpiewały. A idźże chodaczku po calutkiej izbie, a nie zatrzymuj się aż na samej przyzbie. Oj tak, oj tak, oj tak, tak, oj tak, oj tak, oj tak, oj tak, tak.
A idźże chodaczku po calutkiej izbie, a nie zatrzymuj się aż na samej przyzbie. Oj tak, oj tak, oj tak, tak, oj tak, oj tak, oj tak, oj tak, tak. No i mamy bucika, który pierwszy. I to akurat jest bucik Hanki. Hanusia się cieszy, Hanusia raduje, że jej bucik pierwszy we świat powędruje. Oj tak, oj tak, oj tak, tak, oj tak, oj tak, oj tak, oj tak, tak. I tak się bawiono przez całe wieczory. Ale również dziewczęta bucikami bawiły się w ten sposób, że rzucały buciki przez lewe ramię, lewą ręką za siebie. I w zależności od tego, jak się bucik ustawił, to wtedy mówiono o tym, że albo dziewczyna wyjedzie ze wsi, albo jeszcze w tej wsi zostanie. I rzucano lewą ręką przez lewe ramię. No i tak, jak wziąwszy te drzwi, proszę, żadna z tych dziewczyn ze wsi nie wyjedzie, obie zostaną jeszcze w chałupie. Następną taką jeszcze zabawą była zabawa obierano jabłuszko. Ale jabłuszko starano się tak obrać, żeby była jak najdłuższa obierka. I jak obierka była długa, to wtedy dziewczyna rzucała też tą obierkę przez lewe ramię. No bo wszyscy wiemy, że lewe ramię, pod tym ramieniem tam znajduje się serduszko, lewa ręka i to wszystko miało znaczenie związane z radością, z wszystkimi następstwami. No i z takiej łupinki należało odczytać, jaka to będzie literka z alfabetu. No dla mnie to jest pewnie G albo E, bo tak jest dziwnie ułożone. No to będzie jakiś Edward albo jakiś Grześ.
Poza tym była jeszcze taka jedna wielka zabawa, ale to już gospodarze robili w kręgu tylko swoich własnych dzieci. Bo te wszystkie zabawy, które przed chwilą tu oglądaliśmy, to były zabawy, że dziewczęta z całej wsi schodziły się do chałupy, do jednej dziewczyny, przeważnie do najbogatszej, bo miała dużą chałupę i można było się tam zabawić. Ale gospodarze sadzali swoje dzieci wokół stołu i brali na przykład, jakie mieli pole? Mieli pole, prawda, gdzie sadzono ziemniaki. Mieli sad. Czy mieli też jakiś ogród z warzywami. Brali takie po każdym warzywie, na przykład jeden ziemniak, jeden burak i na przykład jabłko albo gruszka, w zależności co w tym sadzie było. I sadzali, jak dzieci siadły wokół stołu, gospodarz rzucał te artykuły takie warzywne i owocowe po stole. I do kogo się, jaki ten owoc czy warzywo przesunęło po tym stole, to znaczy, że to dziecko otrzyma dane pole w przyszłości. Jeśli ziemniaki poleciały do Hanki czy do Zośki, no to ona otrzyma pole z ziemniakami, gdzie może sadzić ziemniaki. Na przykład syn mógł otrzymać sad, gdzie miał drzewa owocowe, a jeszcze inna dziewczyna warzywa. Poza tym chłopcy sprawiali dziewczętom przenajróżniejsze zabawy. A muszę jeszcze powiedzieć, że wosk, który tam lany był, to dziewczęta przynosiły za pazuchą takie zawiniątka i każda sama miała swój własny wosk uskrobany z czego? Uskrobany z gromnicy. Dlaczego? Że gromnica była poświęcona i dziewczęta wierzyły w to, że wosk taki wylany, poświęcony na wodę, to będzie ważny i ukaże im to, co w przyszłości ich czeka. Poza tym dziewczęta w Wigilię Świętego Andrzeja pisały sobie kartki. No tu mi będzie trudno pokazać, ale tylko może opowiem. Pisały swoje imiona i przyklejały do brzegu miednicy wokoło. Na środek puszczały łupinkę z włoskiego orzecha, w której w środku było troszkę pakuł i te pakuły się paliły, do której karteczki podpłynęła taka łódeczka z orzecha i podpaliła ją, no to ta dziewczyna pierwsza wyjdzie za mąż.
Poza tym dziewczęta pisały jeszcze karteczki i wkładały te karteczki pod poduszkę w Wigilię Świętego Andrzeja, a rano w Andrzeja wyciągały spod poduszki i patrzyły, jakież tam było napisane imię. To w przyszłości podobno miał być mąż z takim imieniem. To były zabawy, które trwały bardzo, bardzo długo. Trwały one przeważnie do północy. A powiem jeszcze, że w Świętą Katarzynę, w Wigilię Świętej Katarzyny wróżyli sobie chłopcy. W jaki też sposób? Chłopcy przeważnie wróżyli w ten sposób, że też pisali kartki, imiona dziewcząt, które znali, które lubili, a również potrafili włożyć jakąś część, która była dziewczyny. Na przykład wstążkę, jak ściągnęły dziewczynie, jak szła przez wieś, czy zgubiła wstążeczkę, czy tam kawałek jakiejś chusteczki, czy też zakradli się i ściągnęli z suszonego się sznurka kawałek bielizny i to wkładali pod poduszki. I rano wyciągali i wtedy też sobie w ten sposób wróżyli, że uważali, że ta dziewczyna będzie w przyszłości jego żoną. Ale najśmieszniejsze było to, że później, jak już chłopcy, zaglądając do tej chałupy, prawda, gdzie te dziewczęta sobie wróżyły, stojąc za tymi oknami, sobie przemyśliwali przeróżne rzeczy, ale do tego potrafili się przebierać. Zakładali sobie przeróżne baranie rogi na głowę, robili sobie maski zwierząt, mazali się sadzami. No i po prostu w ten sposób straszyli dziewczęta. Ale na koniec wszystkich tych zabaw andrzejkowych chłopcy szli na wieś, przyprowadzali ze wsi najlepszego skrzypka do tej chałupy, do dziewczyny. No i zabawa trwała do samego rana. Ale czasem bywało tak, że na drugi dzień już był adwent, więc rodzice kazali kończyć zabawę o północy, bo przecież rano dziewczęta musiały iść z roratkami na pierwsze roraty. A chciałam wam jeszcze powiedzieć, że dawniej, dawniej Był kiedyś taki wypadek, że dziedzic miał piękną córkę, ale ta córka była taka kapryśna, przebierała, wybierała tych chłopaków. No i właśnie w tą Wigilię świętego Andrzeja pomyślała sobie, że może właśnie w lustrze zobaczy tego swojego przyszłego męża. Postawiła sobie lusterko, siadła sobie w alkierzu swoim, postawiła dwie świece obok. Wszystkie światła były wygaszone i wpatruje się, mocno wpatruje się w to lustro. Ale za okno ktoś się tam zakradł. Ona tak patrząc, zobaczyła jakąś straszną maszkarę. Tak się przestraszyła, że spadła z tego swojego fotela i ze strachu zmarła. Wielki był krzyk i rumor w całym dworze, no bo co to się mogło stać? Kto to mógł być? A był to właśnie jeden z lokai, który pracował właśnie w tym dworze. Dziewczyna mu się bardzo podobała, no ale przecież wiadomo, dziedziczka nie może wyjść za mąż za lokaja, więc lokaj później bardzo szybko opuścił ten dwór, zanim wszyscy się spostrzegli, że to właśnie był on, no bo wiadomo, groziłaby mu ogromna kara. I od tej pory większość dziewcząt już nigdy nie siada przed lustrem i nie ogląda tego, co może jej się pokazać w lustrze jako przyszłego męża. Na zakończenie tych wszystkich zabaw, tak jak powiedziałam, tańczono. A tańczono oberki, polki, krążono po chałupie, koła i różne tańce zabawy, w których po prostu mogli chłopcy razem z dziewczętami się przekamarzać. Myślę, że taki mamy czas teraz, że możemy się zabawić w te zabawy andrzejkowe, bo większość dzieci i młodzieży spędza czas w domu. Jeszcze raz pozdrawiam. Zapraszam na lekcję folkloru, a na skrzypeczkach do zabawy andrzejkowej przygra nam pan Tadeusz Sałbut. Dziękuję.